Cześć ziomeczki, z tej strony Agent P G zero zero jeden. Be- Zobaczymy nasze enchanty. To są wszystkie moje, które mam od tej te. Tutaj są, które mogę zdobyć. Chciałbym zdobyć. Powiem, kogo chcę zdobyć. Chcę zdobyć tą kuleczkę otoło. Jeszcze chcę zdobyć Małego Baby'ego, chociaż to nie jest... Chociaż to nie jest żaden hiper dobry. Ale chcę go zdobyć. No to bez żadnego przedłużania zaczynamy grę. Dwa na dwa. Lodowa plansza. Okej, no to gramy. Wysyłam to tak. Tu szkieletony, tu on, a tu on. Okej. O, jeszcze tu golemka. Sobie. Oby oni jak najmocniej go powalili. No bo za bardzo... Bo chcę, żeby ten golem tam doszedł. Oczywiście, że chcę. Ile to ma życia? Tyle. Już chyba to wygrałem. Tak myślę. Jest! Mamy jedną wieżę. Oni chyba będą mieli naszą jedną. Ja cię, jak to oni są dobrzy. Serio, oni dużo mogą zrobić. Dobra, wal, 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 wal. Dobra. I tutaj to, o. Trz. Trz. Dobra. Pym. Pym. Koń. Masz broń go, masz go bronić, rozumiesz? Broń go. Lecisz. Dobra, masz go bronić, rozumiesz? On ci jest mega ważny. Na razie mam ochotę rozwalić wszystko. Ja cię. Są dobrzy. Próbuję jak najwięcej ich rozwalić. Ja, ja cię. Przegraliśmy tą arenę. No niestety, nie zauważyłem, że em, mam tak mało życia. Bym coś postawił na obronę. No ale nie zauważyłem. Lecimy z następną arenką.
No to tak, to jest arena piaskowa. Mamy tych ludzi. No to wystawiamy ją tu, go tu. Okej. Go tak zioma, tego bombę tutaj i walimy. Dobra, no to tak, jak tutaj tu jest, to strzelających bym potrzebował ostro. Dobra, nieważne. Ninja kontra moi, kogo są lepsze? Mój jest lepszy, tylko jeden przetrwał. Dobra, też walnął z ciupagi. Dlatego też miałem, nie zauważyłem. Dwaj golema, postaw go, Paweł. Dwa golemy idą. Idą się bić. O, ja chyba stracę jedną wieżę. Oni też stracą. Mam takich dobrych tutaj. dwieście naraz mi oni dla wieży odbierają. Jest i jeszcze byle jakie walnięcie. Okej, te. Te walnięcie mi pasi. Pym, pym. Mamy jedną wieżyczkę. Wieżę jedną. Dobra, no to atakujesz. No to tak, tutaj rycerza postawię. O, idzie na walkę. Ten rycerz. Rycerz dopomoże. Na szczęście tą dziewczynę z bazuką. Dwie nawet. Pam, jedna wali. Pam. Druga dolazła. I o to chodziło. Golem. Strzelający oni są. Ja. Dobra, domek. Jadzie, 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 jadzie. Szybko, szybko, szybko. Nie! trzynaście tylko żyć. Tutaj mam. Byle czym on walnie i przegrałem już. Serio. Jestem już taki słaby teraz. Potrzebowałbym... Nie wiem. Już to przegrałem. Byle jeden kościotrupek tylko niech tu dojdzie. No już zaraz to przegrałem. No niestety przegraliśmy tą arenkę. Niestety. No ale przegraliśmy ją. Oni trzy dla mnie, a ja dla nich jedną. No to dajemy z jeszcze jedną arenką. Patrzę tutaj. W... No to lecimy z jeszcze jedną areną. Ale już z tą arenką. Na korony spróbuję. Tutaj spróbuję najmocniej się bić. Patrz. Tylko wystawimy sobie tutaj, żeby można było jak najbardziej powalać tutaj tych wszystkich. Dobra, nieważne.
Otoczyli go ziomeczka. Teraz łuczniczki. Walicie z łuków. Dobra, dowaliłem. Teraz to strzelaczka, co nie. Okej, zginęła chociaż. Okej, to walimy tutaj. Obyśmy chociaż wygrali to. No bo to mi na razie najważniejsze. Okej, dobrze idzie. Na razie dobrze idzie. Aj, dowalili mi troszeczkę za mocno. To lecisz. Ten jeden troll na pewno zginie w tych wszystkich szkieletonach. Ja cię, a ten bomba może nie zginąć. Bo on jest dobry. Ja cię nie wiem, jak go rozwalić teraz. Dobra, dobrze wali, ale ja mam bogatsze te od jego przeciwników. Dobra, idź. Oby dali radę go powalić. Nie dali, ale ja pokażę mu, jak wali moja bazukowieczka. Byk jedna, pyk, drugi pyk, trzeci. Teraz ich tutaj trzeba jak najmocniej tu walić. We wszystko, co się da po prostu, o tak opowiem. We wszyściutko, co się tutaj da, trzeba bić. Dobra, oby się... Ależ to nie fart. To nie jest fart. Pyk. Chyba się podulepszył. Tak patrzę, dobrych ma ludzików, ale to powinno z nim wygrać na luzie. Dobra, niezbyt luzowy to była ta walka, ale okej. No to tak. Puszczam wszystko, ale żeby wygrać. Serio, teraz ta, tak robię. Puszczam byle co, ale żeby wygrać. Wszystko szybko się ładuje, żeby tylko walić. Mamy jedną. No. Może uda nam się teraz złapać drugą, ale nie wiem. Walimy w następną, dawaj. Walimy w jeszcze jedną, szybko. Czy nam się uda? Czy nam się uda? Ja. Czy się uda, czy się uda, czy się uda? Oby. Oby się udało. Ja cię. Co to było? Walić z bomby. Wygraliśmy. Udało nam się wygrać. Jedna korona. Mamy. Udało się. No to paziomeczki, dawajcie łapki w górę, klikajcie suby, klikajcie dzwoneczki, będziecie mieli powiadomienie, kiedy wejdzie film na YouTube'a. No to paziomunie, ziomeczki.